Cześć, z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym poradniku do gry League of Legends. Tym zajmiemy się Zedem i pójdziemy sobie nim na mida. Na początku po prostu obijamy z Q, jeśli to jest postać bijąca z bliska, jak w tym przypadku właśnie Zed. Właściwie dystansowo też można, ale tu radziłbym zostawić na last hitowanie, bo ona może nam raczej bardziej oddać. No i też yy, wypadałoby jakoś trafiać przez te miniony, bo pierwsze uderzenie zawsze bije najwięcej. Jak uderzymy w miniona, to wiadomo, trochę redukcji będzie. No już na czwartym levelu można próbować coś działać, bo mamy wszystkie spele i jeszcze jeden ulepszony. Wybijamy tego Zeda, który zmarnował swoje E. No i zabijamy go. Tam będzie jeszcze LeBlanc, już mamy ulta. Najpierw po prostu używamy W, żeby ją nieco obić. Zostawiamy tego klona, tak będziemy nieco oddaleni. Szybko się teleportujemy. Ult. Zabijamy ją. Odsuwamy się od wieży. Teleportujemy do klona. Należy patrzeć na sytuację w dżungli, na topie, na bocie, żeby zawsze coś zdziałać. Tutaj ja sobie zgarnąłem killa i double buffa. No i przypominam, że gdy już obijemy naszego przeciwnika, bardzo łatwo jest go załatwić. Szczególnie dlatego, że gdy przeciwnik ma mniej niż połowę zdrowia, no to Zed bije mocniej z pasywy. No to widzieliśmy, jak Jayce postawił warda, ale zajął się Garenem, a więc mamy chwilę czasu. Szybko lecimy na niego W, no i ultujemy. Jeśli mamy mało życia na Zedzie, najlepiej wyczekać najlepszy moment. Tutaj Rammus się będzie bił. Zobaczymy, że Kayle będzie na nas próbowała zszarżować, a więc się odsuwamy szybko W, wybijamy. No i czekamy, aż Aatrox wstanie. Rammus powstrzyma jego skok. No i zdobywamy dubla. No oczywiście topa można na dwa sposoby gankować, właściwie na trzy lane ganka też można zrobić. Mimo że nie jesteśmy junglerem, no ale dobra, teraz pójdziemy przez naszą dżunglę. Jayce chyba znowu nas zauważył, no ale za wiele mu to nie dało. Przeskakujemy jeszcze ultem, żeby go zmylić. Ale widzicie, chciał skoczyć jeszcze młotem. No ale jeszcze i tak by nas pewnie nie zabił, ani nie uciekł. No oczywiście W używamy zawsze, żeby wyjść z jakiejś opresji, to jest ult Zyry. Teleportujemy się, no i już luz. No także W używamy oczywiście agresywnie, żeby się przemieścić do kogoś szybko i go po prostu wykończyć.
No i zobaczycie sytuację, akurat miałem warda. Pewnie aż patrzyła już do shopa, więc szybko ją wykończamy, bo mogła się jeszcze skapnąć, a Kayle już szła. No to teraz zobaczycie, jak mniej więcej wyczuć W, gdy kogoś nie widzimy. Akurat Zilean by zabił, no ale lepiej chyba kill dla nas niż na supporta. No i przypominam o używaniu przedmiotów, tutaj akurat użyłem tego sztylecika. No i Trynda nawet nie użył Rage'a, bo tego się nie spodziewał. No bota oczywiście też gankujemy, tam jest szczególnie łatwo zrobić takiego A D carry, no niestety support czasem może przeszkodzić, gdy mamy niezłe C C, no ale wiadomo, Papera raczej łatwo rozwalić. No i właśnie Zed ma nieźle, gdy ma taką Ashkę w teamie albo Warwicker, co unieruchomi i możemy łatwo nie wyultować. No ale tutaj ult nawet nie był nam potrzebny. No i to będziemy gonić Jinx, widzimy, że zostawia trapa, od razu się z niego uwalniamy rtęciowym bułatem. Używamy W, później szybko ulta. No i wykończamy ją nawet bez detonacji ulta. Gdy widzimy, że Kazik już ma mało życia i podchodzi do miniona, szybko na niego ultujemy, będziemy lecieć za nim z W, bo wiadomo, że użyje skoku. Później teleportujemy się do ulta i dajemy mu w spokoju umrzeć. Oczywiście w teamfightie ultujemy zawsze A D carry, no właściwie A P carry też można. No i tutaj później możemy już wykończyć resztę, teleportując się do ulta. Należy pamiętać zawsze, żeby używać właśnie tej szarfy albo już rtęciowego bułatu. No i patrzeć zawsze na naszego klona od ulta. No nie wiem, na minimapie, jeśli go nie widzimy normalnie, bo tutaj jak mogliście zobaczyć, teleportowałem się, no i tutaj próbowałem pomóc Lucianowi. Rengara to jeszcze może dam radę, ale z LeBlanc będzie ciężko. Mój team tam wybija resztę, no to nie jest źle. Chociaż Taric powinien raczej bronić swojego carry. No i gdy widzimy już w ogóle, gdy taki carry się wychyla, to już naprawdę wbijamy na niego nawet bez ulta, możemy sobie z nim poradzić. Shena nas ultuje, a więc bierzemy się za Elise, gdy robi się niebezpiecznie, Thresh ultuje, teleportujemy się do niego, bo jest dalej. Wychodzimy ultem z jego ulta, teleportujemy się do W, żeby uniknąć jakichś tam obrażeń. No i zabijamy resztę. No oczywiście trapy, trapy to jest genialna rzecz, Z solo na radę, no ale akurat tutaj ulta nie miałem, a chwilę się przydał. No i to będzie moja następna ucieczka. Rengar czai się niewidzialności, tutaj Warwick mnie wyultował, używam szarfy, niestety nie mam już rtęciowego bułatu. No to nie mam przyspieszenia, flashuję przez ścianę. Przypominam, że gdy używamy W, najpierw się teleportujemy, a później używamy E, żeby wtedy spowolnić. Tutaj ultujemy, bo Rengar by na nas skoczył i teleportujemy się do ulta. Tutaj będziemy próbować jeszcze zbejtować, no ale nie wyszło.
No i tutaj już będzie taka sytuacja na dziesiątym levelu. Właściwie zed od szóstego to zawsze chyba będzie mógł burstować takiego A D carry. Ale gdy goni nas Warwick, on nas nie powstrzyma. No i zresztą na minimapie widać przeciwnego Fiddlesticka, który ultuje. Flashujemy, mamy Feara, więc uwalniamy się z niego i lecimy dalej. W, gdy mamy szansę na ucieczkę, nie musimy używać właśnie tej ucieczki, możemy kogoś wykończyć, jak w tym przypadku Luciana. No i tutaj używamy rtęciowego bułatu, żeby się przyspieszyć, gdy ktoś się recalluje. No i go szybko załatwiamy. Tak jak w przypadku tamtej Ashe. No i będzie walka zed versus zed i Jinx. Zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Najpierw go obijam, gdy on na mnie ultuje, wyskakuję z jego ulta i z trapów Jinx. Wbijam na nią, niestety nieźle oberwałem, a więc teleportuję się do Jinx, dobijam ją, no ale umarłem. No to są zalety Zeda, duża mobilność, gigantyczne obrażenia i brak many. A będziecie mieli przedmioty, buty od fizycznych, wiadomo, żeby zredukować fizyczny damage, tam magiczny, mobilności, żeby się lepiej przemieszczać, łapać ludzi i tak dalej. Tutaj macie agresywne przedmioty. Agresywne przedmioty, wiadomo, Blade of the Ruined King to żeby mieć attack speeda, lifesteala, jeszcze jak go użyjemy, to ult może mocniej uderzyć. Yy, czarny tasek i ostatni szept będzie niezłe przebicie, które zyskamy na cooldownach, to się naprawdę przydaje. Czarny tasek to już konieczność całkowita. Yy, no i tutaj rtęciowy bułat bardzo, bardzo polecam. Można jeszcze wziąć yy, paszczę Malmortiusa, gdy nie mają jakiegoś naprawdę mocnego C C. Yy, no, Armora wiadomo na życie, Omen na armor. No i macie dwa jeszcze podstawowe buildy na pierwszy level. Dwa koraliki i potiony na szybkie regenerację, żeby jakoś wytrzymać do tego szóstego, gdy to jest jakiś mocny A P. No i tutaj agresywnie jeszcze eliksir i potionki. Tutaj macie dwie drogi speli. Myślę, że lepiej wybrać tą pierwszą, bo Q będzie marnować mniej energii, nie będzie jej nam tak atakować, będziemy lepiej obijać. E, można, ale jeszcze nam zabraknie energii, no i z obijaniem będzie gorzej. W można ulepszyć na drugi poziom, albo tam trzeci, ale raczej maksujemy dopiero na końcu. No a spele podstawowo Ignite Flash, żeby mieć jakąś ucieczkę, no i jak dobić. No macie specjalizację dwadzieścia jeden dziewięć, mamy tutaj regenerację, zdrowie, no i oczywiście obrażenia. No macie runki moje, no może nie najlepsze, ale akurat <laughs> na takie mnie stać. No i tutaj na koniec, jeśli poradnik się przyda, to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę. E, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a poradniki się wam podobają i chcielibyście zobaczyć więcej, to możecie właśnie subskrybować. No i wyrazić swoją opinię w komentarzach, to się zazwyczaj fajnie czyta, zmotywować mnie do działania. No i powiedzieć, co mam poprawić, bo wiadomo, zawsze się nie nakręci idealnego filmu. No i jaką postać chcielibyście zobaczyć w następnym filmie. I ja niekoniecznie wybiorę tą postać, to zależy jeszcze jaka będzie, czy mi przypadnie do gustu. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć.